Poniedziałek nie był najszczęśliwszym dniem na puławskich drogach, szczególnie jeśli chodzi o Aleję Partyzantów. Na skrzyżowaniu z ulicą Wojska Polskiego doszło do kolizji trzech aut. Niewiele później, kilkaset metrów dalej, na tej samej ulicy zostało potrącone sześcioletnie dziecko. Sprawca uciekł z miejsca zdarzenia.
Dyżurny został powiadomiony o potrąceniu dziecka na Alei Partyzantów w Puławach w rejonie przejścia dla pieszych. Policjanci, którzy zostali skierowani na miejsce, ustalili, że sprawca zdarzenia oddalił się z tego miejsca bezpośrednio po zdarzeniu. Świadkowie widzieli to, co się wydarzyło, udzielili pomocy chłopcu, wezwali też karetkę pogotowia. Dziecko trafiło do szpitala. To sześcioletni mieszkaniec Puław. Policjanci podjęli czynności poszukiwawcze za kierowcą samochodu Deutico. Ustalili, że to 73-latek z Puław. Mężczyzna został zatrzymany następnego dnia rano. Jak twierdził, był przekonany, że chłopcu nic się nie stało. Mężczyzna trafił do policyjnego aresztu, został już przesłuchany. Będzie odpowiadał za spowodowanie zdarzenia drogowego, a także za nieudzielenie pomocy, za co grozi kara aresztu oraz grzywny.